Piotrek nie, popatrzcie, aż czerwony zrobił się, haha. Wkurzył się, to jest właśnie Baby Rage. Sugarek tak płacze, bo go zabił w głupiej grze. Dobra, Sugar, Fame M M A siedem, wyzywam cię.
Dobra, przyjmuję wyzwanie.
A tak na serio to prima aprilis, prima aprilis, kto się mógł nabrać na coś takiego?
Tak.
W sensie nie było to źle wykonane, bo faktycznie już parę tygodni temu nawet robiliśmy spiny specjalnie na live'ikach, żebyście nam uwierzyli.
Nie.
Natomiast to był jeden wielki żart na prima aprilis. Prawie jak Quebo na fide, co?
Dokładnie. Ale dużo osób się spodziewało, ale jednak myślę, że znaczna większość się nie spodziewała, także myślę, że jak najbardziej tutaj się udało.
Tak, ja uznaję, że bardzo udany i w ogóle mega się jaram tym wszystkim, a dzisiaj taki śmieszny odcineczek, poczytamy sobie komentarze e, osób, które się nabrały, pogramy sobie jeden na jeden i...
No, te komentarze to naprawdę, naprawdę jak czytałem, to niektóre były naprawdę, <laughs> naprawdę ciekawe, nie?
Dobra. Naprawdę śmieszne. Najlepsze jest to, że niektórzy się nabrali z takich osób, które serio znamy. <laughs> To jest w ogóle najlepsze.
No serio, do mnie nawet właśnie,
Bo ja naprawdę nielicznym osobom powiedziałem o tej dramie, że jest fejkowa, tylko takim osobom, którym musiałem powiedzieć, bo na przykład Kepcio się mnie pytał i Kepcio wiedział, że ta drama jest fejkowa, ale dużo youtuberów nie wiedziało. Serio, dużo nie wiedziało.
no, Kepciowi mówiłeś? Bo do mnie na przykład pisał kto? Do mnie pisał High T V, ten Szymek Royal, który też w komentarzu tam pisał.
Tak? I co ten Szymek? Bo ja nie wiem, nie widziałem. Za duży spam, tyle komentarzy, takie zaangażowanie od widzów, jeżeli chodzi o komentarze i tak dalej, no to nigdy nie mieliśmy tyle komentarzy pod filmami co teraz i takiego zaangażowania, nie? Dobra, przeczytajmy pierwszy śmieszny komentarz, to może ja zacznę. No i Kisielek napisał na przykład coś takiego. Dobra Rafaellox, ogar dupę, z góry wyjaśnię sam. Doprowadziłeś do rozłączenia kanałów przez to, że przeszedłeś na C O D, a kanał był istnie stworzony z myślą o Fortnite, więc to twoja wina. Nie streamowałeś praktycznie w ogóle, więc się nie tłumacz, bo to twoja wina. Taki jest pierwszy <laughs> komentarz. No, śmiesznie, śmiesznie.
<laughs>
I my w sumie lecimy z rundką i po prostu po każdej rundzie będziemy czytać jeden zabawny komentarz.
No ale ogólnie dużo ludzi się dało mega wkręcić i wszyscy, i tak się mega przejęli na przykład tym.
Tak, tak, niektórzy, tak jak się Kruszwil rozpadał z kamerzystą, to tak samo pisali, że nie, wy nie możecie osobno nagrywać, nie, to będzie przypał, tak nie może być, ha.
No to bardzo miłe oczywiście.
O, jaki headshot, dobra.
O kurde.
To uznajmy, że przegrany czyta komentarz. Możemy zrobić taką zasadę, więc teraz ty czytaj.
Dobra, także Xon YouTube napisał: ty, Sugar, ty jednak jesteś debilem, dajesz sam sobie serduszko, a poza tym nie zmuszaj go do grania w Fortnite bocie.
<laughs> Ale najlepsze jest to, że oni serio wszyscy się nabrali.
<laughs>
Tak w sensie nie wszyscy. Może ty się nie nabrałeś.
No.
Jeżeli nie nabrałeś się, to napisz w komentarzu. Jeżeli się nabrałeś, to też napisz w komentarzu. Jesteśmy ciekawi. Ale naprawdę sporo osób się nabrało i, i pisało takie śmieszne komentarze.
Znaczy ogólnie to też Był dzień przed Prima Aprilis, więc teoretycznie...
Tak, ale ci, co śledzą live'iki, już wiedzieli, że drama była od dawna tak naprawdę jakaś mała spina między nami, bo też fejkową robiliśmy na tym streamie i coś tam gadaliśmy na swoich streamach, jak nie było nas we dwóch nawet, więc tak to wyszło, że naprawdę spora część osób się, no naprawdę ten...
No, ty też coś tam na streamach mówiłeś i tak dalej, więc...
Sporo osób się nabrało. Wow, co? Niemożliwe. Dobra, to czytaj jeszcze raz w takim razie. Niech przegrany czyta, tak zróbmy.
Dobra, y, Polish Warrior, czyli tutaj <laughs> zawodnik z Teamu Bot, który też o tym nie wiedział, to napisał: kurde lipa, oby to był prank, a jak nie to smutek, bo fajnie by było, jakbyście razem byli na kanale, a co dalej z teamem się pytał, także tutaj Polish Warrior się...
Odpowiedzmy, że nic z teamem się nie stanie, że będziemy go na pewno dalej rozwijać. <laughs>
Tak, widać, że się przejął chłopak, ale w sumie się nie dziwię, nie?
A Polish Warrior już nie pierwszy raz sprankowany udanie. <laughs>
<laughs> Polish Warrior to...
Kto by się spodziewał Polish Warrior, że tak zostanie strollowany, nie?
Najwięcej pranków to na nim robimy akurat.
To, to prawda, to prawda. Biedny Polish Warrior. Ojejku! Co jest grane?
Nie.
Co za upośledzony pojedynek? Dobra, może ja przeczytam.
Bez rozgrzewki.
Uznajmy, że ja przeczytam teraz.
Dobra.
Więc Kiba napisał: Rafaellox, to ty zacząłeś jakoś na swoim kanale.
Dawaj.
Możesz odpalać streamy codziennie, a na Zjednoczonych prawie w ogóle. Tylko Sugar prowadził streamy. A Ricardo mu odpisał w odpowiedzi: nie wiesz jak jest, to zamknij mordę.
<laughs> No, to ogólnie.
<laughs> Najlepsze były te spiny też w komentarzach. To też mnie tak bawiło, że to jest szok.
No, jedni piszą J S, a jedni J R, także ciężko, ciężko.
Woo! Ale headshot.
Naprawdę dużo osób się podzieliło i to bardzo, więc ciężko tutaj ogarniać.
Tak, nie spodziewaliśmy się, że, że tak się podzielą osoby, ale tak naprawdę no tworzyliśmy ten kanał ponad, no prawie półtorej roku we dwóch, nie? No to ciężko się dziwić, że tutaj ludzie y, mieli jakby swojego ulubieńca na kanale tak naprawdę, nie?
No, dokładnie, ale myślę, że i tak większość y, lubiła po prostu od dwójki.
Ogląda dla nas obydwóch, nie? Że po prostu lubili to połączenie, które tu tworzymy, że razem to wszystko wymyśliliśmy i że razem tworzymy, nie?
No, dokładnie.
Jak mało kto. Oj, to nie wiedziałem, że mnie widziałeś, ale to dużo mi zadałeś w te nogi.
Oj, po nogach.
Dobra, to przeczytam. Koko Mastach napisał: teraz moje zdanie, bo wiem, że kilka dzieci zacznie mnie wyzywać. E, jesteście braćmi i nie powinien Sugar zaczynać. Mimo że zmienia hasła, to było coś złego, ale skończcie nagrywać na siebie filmy, mimo tego, że Sugar zrobił pierwszy, ale R X nie rób na niego disa, bo to jest dziecinne, że tak powiem, gówno. Dziękuję, <laughs> proszę nie hejtować. <laughs> Proszę nie hejtować.
<laughs> To nieźle.
To jest beczunia, beczunia. Kurde, ale ja jestem zadowolony z tego, jak to wyszło. Jeszcze ten DISSTRACK, który nagrałem na ciebie.
No tak.
Później zrobimy reakcję na, na premierę. Na końcu filmu będzie reakcja na premierę mojego diss tracka. Reakcja na premierę i na reakcję ludzi. Reakcja na reakcję ludzi, będzie śmiesznie.
No to spoczko.
Zrobimy sobie.
Na koniec tego filmu będzie, więc, więc ja bym poczekał, a jeśli chcecie...
No, bo mało kto wie może, ale faktycznie nagrałem dissa na Sugara, żeby to było wszystko bardziej realne. To jest mistrzowski prank, mistrzowski według mnie.
Dokładnie, a jeśli yy, ten, no to tego dissa możecie obejrzeć na kanale u Rafaelloxa i możecie wbijać też na mój drugi kanał, także...
Dokładnie, subskrybujcie drugie kanały, bo warto naprawdę. No i obejrzyjcie sobie tego dissa, bo jest piękny, wspaniały i śmieszny, co najważniejsze.
Dobra, ale...
Wow, ale warzywimy, bo my od razu, e, od razu teraz weszliśmy nagrać i tak naprawdę nagrywamy o osiemnastej pięćdziesiąt jeden, a najprawdopodobniej o dwudziestej już ten film się pojawi na kanale, więc no tak tutaj na szybko.
Dokładnie. A, to ja teraz przeczytam w sumie. czterdzieści siedem napisał: ty mu kanał ukradłeś, prostaku, unsub, byłem na tym kanale, kiedy ciebie nie było, oszuście Team Rafaellox like. <laughs>
<laughs> Team Rafaellox like, no to mnie też rozwalało, że J S, kto się zgadza, like, <laughs> albo coś w tym stylu, łapka w górę, czy ktoś za Rafaelloxem komentarz, ktoś za Sugarem like, nie? I takie rzeczy, to jest zawsze zabawne. Ale hit. Na biało. Pyk spamem.
No i Semki mnie dobił.
Totalnym spamem, ale mogę przeczytać. Lukmat podkreślenie sześć napisał: Sugar jest jebaną kurwą, przepraszam za wulgaryzmy, ale to jest chore. A Olaf Kaługa mu odpisał: to prawda.
<laughs>
<laughs>
Nie no, teraz naprawdę ciężko znaleźć, bo teraz jest tyle komentarzy, że ciężko znaleźć to najlepsze, ale jak wczoraj na przykład wieczorem to czytałem na bieżąco, to naprawdę...
No to nie jest, że my tutaj mamy wszystkie śmieszne komentarze wypisane, bo tak naprawdę ja sobie wypisałem dziesięć, a jest dosłownie z pięćset śmiesznych komentarzy, a w sumie jest ich ponad tysiąc na każdym z naszych odcinków, ponad tysiąc. Ponad tysiąc jest u Sugara i ponad tysiąc u mnie, więc w sumie to jest prawie trzy tysiące, nie? Prawie trzy tysiące, bo ponad tysiąc na każdym kanale. Oh shit. Co?
<laughs> Dobra, nie.
Ile ty masz H P?
No już mało.
Dobra, to już <laughs> wolałem zabić zameczki. Dobra, przeczytaj, przeczytaj.
E, dobra, jest tak, e, cztery płaczące buźki, <laughs> potem jest świeczka. On, Rafaellox, chce ci zrobić diss tracka i wyzywa cię od manipulantów. Jak coś, Sugar, jestem po twojej stronie, bo od zawsze Rafaelloxa nie lubiłem, nie? To to są takie komentarze.
<laughs> To jest śmieszne, że od zawsze kogoś nie lubiłem, a tak naprawdę pewnie oglądał zawsze i się jarał odcinkami, nie?
A...
<laughs> To jest śmieszne, śmieszne. Dobra.
No, dokładnie, że tak to wszystko okej, a tak to nagle...
Nagle no, jestem, zawsze byłem po twojej stronie, coś tam, coś tam, nie? za sześćdziesiąt tylko.
Dobra.
Dobra, no to Zbienio YouTube napisał, ale Sugar cię wyruchał X D na kanał.
<laughs>
<laughs> <laughs> No i takich komentarzy było tak dużo, że to jest szok.
No. No, ja sobie czytałem wieczorem wczoraj, to naprawdę beka <laughs> czasem. Akurat nie udało mi się znaleźć nawet tych najlepszych, no bo tysiąc pięćset komentarzy to ciężko przejrzeć.
Wiadomo, jeżeli ktoś jest chętny, no to niech sobie po prostu wbije na odcinek z wyjaśnieniami i poczyta komentarze, zarówno na moim kanale, jak i tutaj na Zjednoczeni, nie? Bo i tutaj, i tutaj zabawne komentarze się znajdowały. Na przykład ja teraz y, czytam komentarze z mojego kanału, a Sugar czyta z kanału Zjednoczeni. Tak sobie to ogarnęliśmy. Oh, baby, it's triple. Bang. Dobra, przeczytaj.
Nie, no za szybko. Ja już nie mam.
Nie masz, to ja przeczytam, bo jeszcze jakieś tu mam. Dobra, Olaf Kaługa, to w sumie drugi komentarz od niego. Radzę nie mieć z nim kontaktu. Jeśli ci tego nie odda, co twoje, K C. Radzę nie mieć z nim kontaktu. A wiesz co odpisał Paweł dwa siedem cztery? Oni są braćmi X D. A Olaf odpisał, wiem, ale jak tak się zachowuje, to lepiej nie mieć z nim kontaktu. A Paweł odpisał, potwierdzam to co mówisz, ale to pewnie nie będzie łatwe. <laughs> Yeah.
<laughs>
To jest mocne. Co za sto dziesięć? Nie zabiłem, nie zabiłem. Dobra, to co?
Ale rakowa.
Ostatni komentarz chyba leci, co?
Dawaj, dawaj, ostatni może.
Dobra, no to Skilluś, ja bardzo kojarzę Skillusia, od dawna ogląda i napisał, szczerze, Sugar to taki ego top i ułom intelektualny.
O, ja też, no, to prawda.
Chłop nie umie mówić po polsku, jak ktoś go zabija, to stream snipe, jak ktoś go konstruktywnie krytykuje, to ban. Generalnie jest tak głupi i słaby w tą grę, że jak widzę jego krzywy nos, to mi się <laughs> żygać chce przez rzecz z kropką. Ej! <laughs> Błędy ortograficzne też zawsze były na propsie w tych komentarzach.
O.
<laughs> Dobra, no po prostu lecimy teraz z obczajeniem premiery mojego diss tracka na Sugara.
<laughs>
Tam sobie zrobimy reakcję na reakcję ludzi. Jestem mega ciekawy, jak to wyjdzie, więc let's go, let's go.
O.
Przechodzimy do reakcji. No dobra, no to lecimy z reakcją na reakcję naszego czatu na diss tracka, bo teraz trwa premierka na moim kanale Rafaellox. Link oczywiście w opisie, ze mną jest Sugar, który został zwyzywany. Sugar już widział diss tracka, na dniach się pojawi reakcja jego pierwsza, pierwsza reakcja właśnie na zobaczenie mojego diss tracka, ale dzisiaj lecimy z reakcją na czat.
No, bo oni jeszcze nie wiedzą, że to prank, dopiero się dowiedzą, jakby pod koniec tego dnia, no dokładnie, masakra.
To był tak gruby prank.
<laughs>
Najlepsze jest to, że my już na tym streamie tak dawno temu yy, się wyzywaliśmy i tak dalej, żeby to wszystko tak realnie wyszło. To było wszystko ustawione od samego, samego początku.
No, taki dla was tutaj, yy, <laughs> nie wiem jak to nazwać, taka niespodzianka w sumie, żebyście się nie nudzili. Zobaczymy, zobaczymy zaraz, bo tutaj na razie jest po prostu spam J S albo J R, tak połowa widzów tak pisze.
Tak, ja tu jeszcze podpuszczam J S, J S łapa w górę, na społeczności pisałem dużo jakichś komentarzy na Sugara i tak dalej. To najlepsze jest to, że zdania są podzielone, że niektórzy są za Sugarem w tej dramie, niektórzy za mną, że tak podzieliliśmy naszą widownię, a niektórzy myślą, że to prank, ale tak naprawdę połowa przynajmniej nie wie, że to jest prank i jest ciekawa, co tu się wydarzy. Jestem mega ciekawy odbioru na mojego diss tracka na Sugara, bo do samej końcówki będę ich trzymał w niepewności, czy to jest prank, czy na serio chcę go zwyzywać.
Dokładnie. A niektórzy, niektórzy piszą faktycznie i to już w sumie od wczoraj niektórzy piszą, że to jest prank na Prima Aprilis, ale jednak mi się wydaje, że większa część osób jednak nie, nie uważa, że to jest prank, nie?
Jasne, że nie.
Jednak wierzy.
Właśnie myślę, że ponad pięćdziesiąt procent dała się nabrać, zwłaszcza że tą dramę już robimy od tak dawna. I lecimy z diss trackiem i z reakcją naszego czatu. Widzimy tutaj pięćset osób aktualnie na premierce, co jest dosyć dobrym wynikiem jak na nas. I lecimy!
Dobra. <laughs>
Beksały wkurzył się, to jest właśnie Baby Rage. Ej! Bo go zabił w głupiej grze. Patrzcie na czacik. Napisz coś ze, z kanału Zjednoczeni.
Aż czerwony zrobił się.
Się haha!
Cały wkurzył się, to jest właśnie Baby Rage.
Ej, ej!
Sugarek tak płacze, bo go zabił w głupiej grze.
O!
Lepszy jest, co ty chcesz, czemu mówisz, że on się Piotruś knie, popatrzcie, aż czerwony zrobił się, haha.
Wszyscy beka, let's go! <laughs> Wystrugany przez Geppetto to drewnianie gra.
To to drewnianie gra, wyzywasz swego tu krewnego, no i widzów od idiotów.
Wyzywasz swego tu krewnego, no i widzów od idiotów, a sam jesteś tu, gdzie jesteś.
A sam jesteś tu, gdzie jesteś, bo ci dałem szansę, ziomuś.
Szansę ziomuś. Teraz siedzę se przy pralce, za pralką w łazience, elo!
I dochodzę tu do wniosku, że przez ciebie tylko tracę, bro. Bez prima aprilis, yeah.
Patrzcie na czacik, patrzcie na czacik. J S, J R, J S,
Czacik.
Pierwszy kwietnia w Polsce to...
J R.
Ta cała drama była tak fejkowa, jak moja czapka Gucci normalnie.
Podpuściłem.
Ha.
O, i teraz dopiero się dowiadują.
Pozdrawiam wszystkich, zostawcie subskrypcję na tym kanale, bo jest to nowy, rozwijający się kanał. Elo!
Fake drama! Napiszmy. Let's go, let's go. No to, to była reakcja naszego czatu.
Let's go.
Teraz wszyscy piszą X D, X D, X D. Myślę, że większość już naprawdę uwierzyła po tym też, że diss track był i tak dalej. No ale tak jak powiedziałem na, na diss tracku, który oczywiście jest w opisie, również zapraszam, żebyście obejrzeli całego diss tracka, bo tutaj urywki tylko wam pokazaliśmy, ale obejrzyjcie całego diss tracka na kanale Rafaellox.
Dokładnie.
Wbijajcie, wbijajcie.
sześćset osób na premierze, na twoim drugim kanale, gdzie to nie jest tak ten, nie? To jest bardzo dużo, bo tyle mamy przeważnie, nawet jak jest dobra premiera na naszym kanale, więc mega dużo.
No to jest świetna premiera na naszym kanale, a ja nie mam nawet ośmiu tysięcy subskrypcji na ten moment, ale pewnie to się zmieni wraz z czasem, więc zostawcie też subika na nowym kanale, kurde. Jeżeli chcecie, to mogę zrobić kiedyś diss tracka jeszcze jakiegoś na kogoś, może na Minecraftowców, nie wiem, piszcie propozycje w komentarzach. Może Sugar się dogra i zrobimy coś wspólnie, co?
No, może być, możemy coś takiego zrobić. Na Paczola na przykład.
Na Paczola, na kogo chcecie, piszcie propozycje w komentarzach, jak najbardziej.
<laughs>
No i właśnie, bo chciałem powiedzieć, że powiedziałem na końcu właśnie diss tracka, że ta drama jest tak fejkowa jak moja czapka Gucci i czapka Gucci jest fejkowa, kupiłem ją na Cyprze, co ciekawe, na bazarze za pięć dziesięć euro, więc <laughs> myślę, że to było najlepsze podsumowanie na koniec diss tracka.
No.
Wbijajcie obejrzeć całego, a my się już chyba z wami po prostu żegnamy.
I widzimy się w normalnych materiałach na Prima Aprilis. Mamy nadzieję, że taki prank y, się wam spodobał, no bo to był fajnie ogarnięty, myślę, prank.
Tak.
Dokładnie.
<laughs>
Więc tutaj jest czerwony przycisk, subskrybujcie, a my lecimy i się już z wami żegnamy. Trzymajcie się, cześć, cześć!
Bro. Pierwszy kwietnia to ta data, kiedy zwyzywam se brata i nie obrazi się nasz tata, bez prima aprilis, yeah. Prima aprilis, prima aprilis. Pierwszy kwietnia w Polsce to prima aprilis.